Ej, a mam pytanie. To nie jest obraźliwe pytanie, tylko po prostu z własnej ciekawości. Jesteś gejem?
O nie, nie!
Jesteś!
Nie jestem gejem!
Ten uśmieszek mówi wszystko.
Pokaż kolczyk, pokaż.
Dobra, no macie mnie. Macie mnie, jestem gejem. Mam nawet...
Ma kolczyka jeszcze.
A to jest prawe ucho? Czekaj.
To jest prawe ucho, tak, to jest prawe ucho.
No to jesteś kryminalistą.
Nie, to jest pe... Nie, nie mówię pe... Mówi się gej. Przepraszam.
Homo, homo.
E, a dobra, czy na przykład y, przeszkadzała wam, jak w Polsce jest, y, widzicie gejów? Gejów?
Nie.
Nie.
Ani trochę.
Znaczy zależy jakich takich rozjebanych, tak.
Mhm, podoba mi się ta rozmowa.
Ogóreczki to bym ci tak wyssał i ten keczupik, kurwa.
O, okej. Cześć.
Czy ty siedzisz w spiżarni?
Da. Tak, tak, tak. To właśnie jest spiżarnia. A ty gdzie siedzisz?
W pokoju.
Czekaj, ty powiedziałeś w pokoju, czy, czy ty chuju?
W pokoju.
Haha, dobra, dobra, dobra. Cześć.
Bo ty masz za słoiki? Tam masz ogórki.
Dobra, nie da się gadać, kurwa. Siema.
Siemano, ty ja ty masz ty.
Kasper, spierdalaj.
<laughs>
Posłuchaj, mam wysokie umiejętności w zakresie akrobatyki.
Okej, dobra, zróbmy coś, zróbmy coś. Nie wiem, czego się mogę spodziewać. Dobra, chwila prawdy.
Ty, bo to już jest pierwsza w nocy. Widać mnie?
<laughs> Widać, no.
Czekaj.
O kurwa, brawo. Dobre, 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 brawo. Czy y, jesteś szalona?
W jakim sensie?
No, takim wiesz, że życiowo, że powiedzmy, że e, pojechałabyś na autostopę z losowym ziomkiem na tydzień za granicę?
Tak zrobiłam.
E, jak, jak wyszło?
Zajebiście.
Opowiedz mi o tym autostopie jeszcze raz. Spotka- bo powiedziałaś mi, że to jest losowy ziomek i pojechaliście do Pragi, tak?
To nie był konkretnie losowy ziomek.
No właśnie, tak myślałem, tak myślałem, tak myślałem.
Że ja go wzięłam.
I pojechaliście autostopem.
Nie autostopem, pociągiem.
No. Pojechałabyś na autostopę z losowym ziomkiem na tydzień za granicę?
Tak zrobiłam.
A czy byłaby w ogóle opcja, że w jakimś scenariuszu, że pojechałabyś gdziekolwiek autostopem?
Ciężkie pytanie. Ja się trochę autostopów boję akurat.
Mhm. Masz jakieś plany na jutro?
Tak. Chłopak do mnie przyjeżdża.
Ty masz chłopaka. I wszystko się...
Czekam, aż się zapytasz o to.
Okej. W przyszłości, jakbyście miały chłopaków, czy praca, e, to gdzie pracuję, to jest ważne?
Znaczy, wiesz.
Nie wiem.
No. Dobra, podam przykładowy zawód. E, praca na żurawiu samojezdnym. Jako operator dźwigu.
Nie?
W porządku, co?
No Jezu. Byle żeby się nie kurwił, ależ...
<laughs> Się nie...
Hunter x Hunter. Oglądasz?
Kogo?
Hunter x Hunter.
No tak, ten ziomek, co chodzi po, w leś, po lesie.
No mniej więcej, tak.
Zgadłem. Cześć.
Dziewczynę?
Nie mam.
To widać.
Ach.
Co ty kurwa w Lombardzie jesteś, czy żeś się do szafy wjebał?
Okej, śmieszne w chuj. Jak się zapatrujecie na to, że Nawrocki będzie prezydentem?
Lepiej, żeby mi prezydent najebał, niż ojebał.
Tak. Czy byłabyś chętna, żeby mnie ubrać?
Wiesz co widzę po twojej szafie, że nie masz nic rzeczy, którą bym ja ubrała.
Okej.
Więc ja tak średnio.
A dobra, musisz, musisz spróbować. Ja wiem.
Gra w Simsy, kurwa, w realu, ja pierdolę.
Mam, mam taką.
No kurwa.
Coraz lepiej, co? Dobra, troszeczkę inna. Taka.
No już może prędzej, Ale dalej nie jest cała czarna.
Dobra. Na razie założę. Na razie tak twój Sims wygląda. Sił, sił, bo kur... Witam na osiedlu. Skipnęła mnie. A jaki jest najlepszy prezent, jaki dostałaś na urodziny?
W, e, kartka samorobiona.
Czyli pieniądze nie mają znaczenia dla ciebie, bardziej to, co się dla ciebie tworzy, jest lepsze, tak?
Tak.
Dobrze. E, chciałabyś mnie ubrać?
E, no mogę. To możesz robić tak palcem, a ja będę mówiła stop.
Dobra, dobra. Losowy.
Dobra, stop. Stop.
O, ja pierdolę, no kasacja, nie? Idę na boisko zaraz. Teraz bluza.
Mm, stop.
O kurwa, dobra. Jest taka, wybrałaś, <laughs> wybrałaś taką bluzę, jest dobra. Teraz pora na spodnie.
Stop.
O, coś... Nie wiem, co to jest. O, te flisy to są, dobra. No to będzie dresowo, no. Ubiorę się. Daj mi... Kurwa! Cześć!
O ja, patrz ile ma chłopów.
Nie patrzcie na moje buty od razu. Dajcie spokój.
Ej, ale chłopy, patrz, pierwszy raz widzę chłopaka, który tak poukładane.
Dziękuję.
Ja, ja pier... ja tak w szafie nawet nie mam.
Ale nie jest... No, widzicie.
Jezus Maria.
Mm.
Jest, ej, nie, ej, to, to jest chyba dla mnie czas, że ja... Do, ale jestem zajebista. Ej, ale serio, chłopie, patrz. Tu, ja
A ile masz lat?
piętnaście. Ja kiedyś byłam w złym towarzystwie, to yy, tak mnie wkręcili, że zaczęłam pić i piłam nałogowo cały czas. No jak alkoholik, jak mój dziadzio.
A ty masz piętnaście lat, to ile ty miałaś lat, kiedy zaczęłaś pić?
czternaście.
Okej, i już nie pijesz?
Nie, nie piję. W sensie dwa tygodnie temu wypiłam sobie piwko, ale tylko piwoszka wypiję. Jednego nawet, jednego.
Dobrze, to, to bardzo...
Przyrzekam, jakbym tu miała umrzeć, Może dwa.
No, czyli umierasz, czyli umierasz, no niestety, no. Tak. Co jest? Ty jesteś moim największym fanem chyba. Jo, razem na studniówce byliśmy? Ale akcja. Tyle fot mamy razem. dwa tysiące dwudziesty trzeci to był nasz rok chyba.
Ja pierdolę, ja jestem fanem twoim, nie? Nie się spotkałem, nie? Jeszcze w rolę już, nie?
No właśnie widzę po twojej minie. O kurwa, marshmallow!
Tak, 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 to było genialne!
Najgorsza, najgorsza ustawka ever, nie? Najgorszy marshmallow, jakiego znam. Dobra, dobra, dzie- dzięki wielkie.
Na YouTubie.
Dzięki, dzięki wielkie, trzymaj się.
Siemanko. Siema, siema.
Siema. A, jesteście po maturach!
Eee.
Ja, dobra, i jakie macie plany na te najdłuższe wakacje w waszym życiu?
Praca.
A, ale nudy. I Gdzie, gdzie, planujecie, gdzie planujecie pracować?
Gdzie Wysłałam jakieś czterdzieści C V i na razie nikt nie odpowiedział, więc wiesz.
Bo jesteś z mniejszego miasta.
Tak.
I to miasto ma około siedemdziesiąt tysięcy mieszkańców.
Mniej.
Mniej, dobra, to nie ma chuja, że znajdziesz pracę.
siedemdziesiąt.
A jak, jak, jak nie praca, to jakie macie plany na te wakacje?
To jest moja odpowiedź.